Dlatego właśnie musicie sprawdzić Farming Simulator. Jest bardziej epicki niż kiedykolwiek. W 2008 roku Farming Simulator wystartował z prostym pomysłem: zarządzaj własnym wirtualnym gospodarstwem. Przeskoczmy do dziś. To globalny fenomen, który sprzedał się w ponad 25 milionach egzemplarzy. Z roku na rok gra wchodziła na wyższy level. Lepsza grafika, bardziej realistyczne maszyny i mnóstwo nowych funkcji. Mówimy tu o jeździe traktorami John Deere, hodowli zwierząt, a nawet zarządzaniu finansami, niczym prawdziwy rolnik spod Łodzi. Ale nie chodzi tylko o samą grę, to społeczność sprawiła, że rozkwitła. Moderzy, niczym prawdziwi bohaterowie polskiej wsi, stworzyli niesamowitą zawartość, dzięki której gra jest ciągle świeża i ekscytująca. Teraz, wraz z najnowszymi wersjami, Farming Simulator to najbardziej kompletne doświadczenie rolnicze w historii. I wiecie co? To nie koniec. Bądźcie na bieżąco i uprawiajcie dalej.